W dzisiejszym Truck Story o teledyskach poznacie meksykańskich fanów tuningu, dowiecie się, o czym śnią kierowcy w Indiach oraz poznacie kulisy wojny między traktorzystami. Ciekawie się zapowiada, prawda? No to jedziemy. I co sądzicie o tym teledysku? Tylko nie mówcie, że to kolejna kapela mariachi.
Nie, to nie jest kolejna grupa. Grają bardzo nowocześnie. Przecież to młode chłopaki.
Nie każdemu musi się podobać muzyka meksykańska, ale ci młodzi ludzie łączą tradycję i nowoczesność.
To trochę taka golec orkiestra, tylko na niższych obrotach. Za to jakie samochody w tle.
Tak, i w środku, i z zewnątrz mamy tu do czynienia z pięknym tuningiem. Ktoś wie, jak to robić.
A co ty myślałeś, że Meksykanie to tylko zespoły mariachi? Popatrzmy jeszcze raz na ten teledysk. No i jakie macie wnioski?
Jak widać na załączonym obrazku, ilość oświetlenia jest dowolna i nikt się nie czepia na każdą, za każdą dodaną lampkę.
Delikatny tuning nie zeszpecił naturalnego piękna amerykańskich ciężarówek, ale umiejętnie trzeba wyważyć, ile go użyć.
A mnie urzekła minimalistyczna muzyka, bo zwykliśmy uważać muzykę meksykańską za energetyczną, głośną, a nawet męczącą. A tutaj delikatny zefirek.
A mi trochę szkoda sekcji dętej. Trzy i pół minuty robiła za perkusję. Szacun za solidne płuca i cierpliwość.
Jak chcesz, to umiesz pochwalić. Ciekawe, jak ci pójdzie przy następnym teledysku.
ਤੜਕੇ ਉੱਠ ਕੇ ਚਾਹ ਬਣਾ ਦੇ।
I jakie są pierwsze wrażenia?
To nagranie snu jednego z hinduskich kierowców. Jestem zaskoczony, że taka technologia istnieje.
Okazuje się, że sny kierowców zawodowych są podobne pod każdą szerokością geograficzną. Ładne dziewczyny, zabawa, spotkania z kolegami, lekka praca.
A gdzie ty tu widzisz lekką pracę?
No co? Przez cały teledysk jedzie na pusto, więc to lekka praca. Nie musi doglądać ładunku ani poprawiać pasów transportowych.
Faktycznie, nie patrzyłem na to z tej strony. Jedzie na pełnym luzie, na drogach nie ma korków, kasa sypie się z nieba, no żyć, nie umierać.
Została nam ostatnia historia prosto z Austrii. Możecie mi wyjaśnić, o co tu chodzi? Skąd taka fascynacja starym Steyrem i jednoczesna pogarda dla Fendta czy Claasa?
Faktycznie w kilku niemieckojęzycznych teledyskach widać jakąś taką awersję do wymienionych przez ciebie marek, ale to nie przypadek.
Przez długie lata Austriacy mieli kilka swoich marek. Off, Graf, Stift, no i właśnie Steyr.
Zostały one wykupione przez silniejszego sąsiada i stąd ta niechęć do niemieckiego Fendta czy Claasa.
No jedyne, co im pozostało, to właśnie kultywować taką starą, miejscową tradycję motoryzacyjną. Trochę to smutne, bo przypomina trochę historię naszego Ursusa.
Oj, bo zaraz się rozpłaczę. Zobaczmy, co tam pozytywnego widać w teledysku. I co? Mamy jakieś plusy?
No, oczywiście, że są. Widać, że ładne dziewczyny, takie prawdziwe Austriaczki z krwi i kości, można poderwać na starego Steyera.
Nie dość, że nie przeszkadzają mi spaliny, to jeszcze chętnie umyły traktor.
Ciekawe, czy na Ursusa też tak można poderwać dziewczynę.
Na mnie to nie działa. Chociaż gdyby facet przyjechał po mnie traktorem, to najpierw pewnie umarłabym ze śmiechu, a potem i tak dałabym się wziąć na przejażdżkę.
A jednak, panowie na traktory, to jednak działa. Do zobaczenia w następnym Truck Story o teledyskach. Na program zaprosiła Motowizja, patron medialny zlotu Master Truck, Opole, czternastego szesnastego lipca.